Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Woodiego. Yy, miałam Wam full rzeczy do powiedzenia. To jest drugi odcinek, który dzisiaj widzicie. Yy, nie wiem, czy to jest już chyba nie ten moment, nie, już teraz nie walczę z głodem tak bardzo jak wcześniej. Yy, teraz będę walczyła o mózg, ale mm, nie o tym będę dzisiaj yy, w odcinku opowiadała. Yy, a jeszcze zanim, yy, liczcie motylki, wpisujcie w komentarzach koniecznie, ja przypinam yy, serduszka, nie mam policzonych, więc nie zweryfikuję, o nie. Zaciągnęłam rajstopy. W sensie mam na krześle położone i zaciągnęły się na krześle. Masakra. Dobra, rzeczą, którą chciałam powiedzieć, bo czekając aż mój pokój zostanie opuszczony, abym mogła w spokoju nagrywać, yy, oglądnęłam sobie, obejrzałam yy, moje stare odcinki, ale te informacyjne, dwa. I w moim głosie było tam słychać smutek, przygnębienie. Byłam tak strasznie smutna z tego, że nikt mnie nie ogląda. To jest... O matko, tak strasznie mi przykro się samej siebie zrobiło. Nie sądzę, że teraz mam dużo lepszy odbiór, ale teraz po prostu mam wyrąbane, tak? Robię to, co lubię i niekoniecznie baczę na odbiór. Wiem, że na przykład Klub Romantyki ma genialny odbiór, a serie z Don't Starve'a są oglądane przez Limonę, za co dziękuję Ci, kochana, bardzo i pozdrawiam Cię cieplutko, mocno i ściskam. Um, bo pamiętaj, że jesteś jedną z osób, które dają mi kopa właśnie do nagrywania tych serii. Już pomijam fakt, że ostatnio mam po prostu fazę na Don't Starve'a. Jakie kwestie tam poruszałam, bo pewnie jesteście ciekawi. Tamtych odcinków już nikt nie ogląda, więc mogę tu powtórzyć bez y, problemu. Y, nękało mnie to, że nikt nie komentował, że miałam prawie zerowy odzew pod y, odcinkami. Byłam taka wyzuta po prostu z wszystkiego. Byłam tak strasznie smutna, nie mogę tego przetrawić. To jest masakra. Aż mi się żal samej siebie zrobiło. No ale początki zawsze takie są, kochani. Pamiętajcie, kto by nie nagrywał, jeżeli nie macie osoby, która naprawdę będzie was wspierała, to wy możecie upaść. Tak jak ja upadłam po miesiącu nagrywania. Stwierdziłam, że nie chcę tego robić, kiedy to ma zerowy odzew, nikt mnie nie ogląda, nikt mnie nie kocha, <laughs> nikt mnie nie szanuje i tak dalej, i tak dalej. Stwierdzam, że póki nagrywam, włączę sobie pewną playlistę tam w tle, żeby se leciała.
Kurde, zaraz odcinek się kończy, a ja playlist, playlist, pl, pl, playlisty, tak, playlisty nie mogę znaleźć. A, to już końcówka odcinka. Dobra. Mm, nie wiem, zapel-, zapeltałam się, nie wiem co mówiłam. W każdym bądź razie, kochani, którzy zaczynacie, warto jest zapewnić sobie niekoniecznie osobę znajomą, ale obcą osobę, która będzie was wspierała, tak jak ja staram się wspierać Limonę, bo pamiętajcie, pierwszy komentujący jest zawsze najważniejszy. Ja przez pierwszego prawie zrezygnowałam z nagrywania, tak? Mm, ale to, o, kolejne właśnie mechaniczne. Tym razem trafiłam na dużego, więc łatwo nie będzie. Obchodziłam całość, by się dowiedzieć, czy jest muchosmok. W końcu się tego nie dowiedziałam. Okej, dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć i pa pa!